Siema, nazywam się Ola i chcę Wam dzisiaj pokazać moją kolekcję Littlest Pet Shop i rzeczy związanymi z nimi. Więc tak. Mam takie dwa morsy. No. Takie dwa ptaszki. Papugę i wróbelka. Mam dwa koty. Co ja tu jeszcze? O. Dwa kraby. Tego dostałam od koleżanki. Wymieniłam się. A tego chyba na gwiazdkę. O, to jest taki pet shop. Się świeci. Pewnie byście mnie... No dobra, nieważne. <laughs> Świeci się, ponieważ miałam dwa takie same pet shopy i tak nie wiedziałam, co z jednym zrobić i z drugim, więc jednego pomalowałam lakierem do paznokci. <sighs> To jest owieczka z jednego z odcinków, które robiłam, jak zrobić ciasto truskawkowe, i będę z nią robić bardzo dużo programów na takie tematy, że się robi jedzenie i takie tam. Bo to mój ulubiony pet shop, tak w ogóle. Okay. Taki dog niemiecki, też go bardzo lubię. Mała myszka, słodka. Małpka, którą dostałam jako pierwszy pet shop. Razem z takim jednym domkiem w zestawie, ale to Wam później pokażę jakim. Sowa. Kangurek. Ośmiorniczki dwie. Wszystko mam po dwa, jakbyście zauważyli. Prawie wszystko. Konik morski. Shop, czy co to jest? Chyba shop.
Piesek, husky, tak dokładnie. Lama. Dziwne oczy ma, bo jest chyba z nowej serii. Konik. I konik. Wiem, ten zielony konik jest bardzo dziwny. Nie wiem, jak według was, ale według mnie jest dziwny, bo jest z nowej serii i w ogóle jest taki dziwny. No, dostałam go niedawno. Lamę też niedawno. No, teraz pokażę domki. Więc to jest ten domek, który dostałam razem z małpką. I drugi mój domek to taka siłownia. I chyba już koniec. Więc komentujcie. A i zapomniałam powiedzieć, jak macie jednego z tych moich pet shopów albo domek jakiś stąd, no to piszcie w komentarzach. No to pa!